Siemaneczko ziomeczki, ja jestem Querko i witam was w moim kolejnym filmie na kanale. W tym filmie pokażę wam aktualizację do pluginu Afterowy Nether End. Jest to plugin, przypominam, który pozwala nam na zablokowanie Netheru i Endu, gdy gracz nie ma jakiejś tam wejściówki. Czyli ogólnie Nether i End jest dostępny tylko jeżeli gracz ma właśnie jakąś tam wejściówkę. Ja tutaj dla przykładu mam akurat przepustkę do Netheru, czas trwania 2 godziny. I ogólnie czym ten plugin się różni od tego, którego pokazywałem już jakiś czas temu? No głównie tym, że tam już nie ma możliwości craftingu właśnie tych przepustek. W sensie była tylko jedna przepustka, którą dało się skraftować. Teraz tych przepustek jest, można sobie ustawić dowolną ilość i dowolny item oraz dowolny czas trwania tej przepustki. Wtedy właśnie takiej możliwości nie było. Więc tak, craftujemy sobie oczywiście obsidian, tutaj sobie z obsidianu zrobimy portal, jeszcze sobie weźmiemy flint. Ok, wam tutaj pokażę i na czym ten plugin właśnie polega. Przypominam, że jest to plugin płatny na rynku, więc możecie sobie wejść na Discorda AfterMC, no i tam sobie sprawdzić po prostu jego cenę, jaka jest aktualnie. Dobra, więc tak, próbujemy sobie właśnie teraz wejść. I jak widzicie, mamy informację, musisz aktywować przepustkę do Netheru, aby do niego wejść. No jak sobie aktywujemy właśnie tą przepustkę, no i teraz właśnie możemy sobie bez problemu do tego Netheru, jak widzicie, można sobie wejść. No, także tak właśnie to wygląda. Jak graczowi skończy się właśnie ta przepustka, no to jest automatycznie teleportowany do poprzedniego świata, tak, czyli tutaj, gdzie był wcześniej, jest to właśnie teleportowany. No i na takiej to zasadzie polega po prostu. Dobra, pokażę Wam jeszcze tutaj konfigurację tego pluginu. A więc tak właśnie wygląda konfiguracja tego pluginu, więc jak widzicie, mamy tutaj przykładowe przepustki do Netheru. No i tak jak mówiłem, można sobie tutaj ustawić dowolny przedmiot, jaki właśnie ma być tą przepustką. Czas trwania, czyli na przykład 2 godziny, tutaj mam 2H, czyli po prostu 2 godziny, tu mam przykładowo jeszcze 5 godzin. No i tu jeszcze mamy tak, przepustki do endu, no to na takiej samej zasadzie to po prostu polega. I mamy jeszcze komendy, jakimi właśnie można sobie tą przepustkę nadać, czyli tutaj na przykład mamy przepustkę Nether, no i wpisujemy jeszcze tutaj po spacji nazwę właśnie tej przepustki, jaką właśnie chcemy dostać. Także tak właśnie to ten plugin się prezentuje. Oczywiście jest jeszcze plik z wszystkimi wiadomościami, wszystko można sobie dowolnie skonfigurować tak jak chcecie. Także jeśli chodzi o ten plugin, to by było na tyle. Tak jak mówiłem, jest to plugin płatny z rynku. Ja po prostu nagrywam odświeżoną wersję, tak żebyście po prostu wiedzieli, że od poprzedniego filmu minęło już trochę czasu, no i ten plugin otrzymał trochę aktualizacji. Także to tyle, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym filmie, także siemaneczko.